Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i jak widzicie, jesteśmy Fashion Famous. Już jakiś czas temu y, ostatni był odcinek z tego, więc dzisiaj nagrywamy i ubieramy się oczywiście za moby z Minecraft. No słuchajcie, jest ich coraz mniej. Tutaj mi już ludzie, słuchajcie, piszą, że bardzo ciężkie zadanie, że nie dadzą rady, więc mam nadzieję, że chociaż ja dzisiaj dam radę. I uwaga, uwaga, dzisiaj przebieram się za piglina, więc mam tutaj już z boku gdzieś tam odpalone, jak wygląda piglin. Chociaż jest piglin normalny i zombifikowany piglin, ale my weźmiemy tego normalnego. Więc dobra, okej, niech będzie, tylko muzyczkę sobie ściszę, bo nie lubię, jak jest głośno. Dobra, jak wygląda piglin? Piglin ma w sumie taką skórę, w sumie taką, jaką ja mam teraz, więc mu nie muszę zmieniać koloru skóry, ale ma on brązowy taki ciuszek i, i na razie spoko jest to, więc yy, słuchajcie, założę na razie to na siebie, niech będzie. Yy, on ma w ogóle sworda na przykład, chociaż też nie zawsze, to też nie jest taki must have. Za piglina nigdy w życiu się nie ubierałam, ym, no, może być ciężko, ale jeśli mi kibicujecie, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem i wpadajcie na bellastay kropka p l, a ja lecę na męski dział, yy, zobaczyć, może tam coś będzie takiego ciekawego, chociaż to, co mam na sobie, to tak z daleka spoko wygląda, słuchajcie, jak na piglina. Ale dobra, lecimy tutaj. No, słuchajcie, nie ma nic. Bardzo szybko tutaj obeszłam. Piglin ma takie fajne uszy, jak takie klapki, słuchajcie. E, no, ale ja czegoś takiego tutaj nie znajdę. Na pewno nie znajdę czegoś takiego. Ale może coś... O, patrzcie, to byłoby fajne. To byłyby idealne uszy dla piglina, ale no... To ktoś skuma, że to jest, słuchajcie, jakiś y, zając, królik, a nie piglin, więc tego nie wezmę. No niestety, tutaj nie ma takich oklapniętych uszu, ale chyba tam tutaj gdzieś były pieskie uszy, chyba po drugiej stronie. Patrzę jeszcze na inne rzeczy, wiecie, na razie. O, jest słod! Co nie mogę, jak mogę? Mam słoda, słuchajcie. Ym, teraz tak, on jest jakby taki łysy, w sensie, bo to jest taka świnka, ym, więc włosów nie trzeba, ale pójdziemy na make-up i zobaczymy, co tutaj e, z make-upem możemy podziałać. O, i weźmiemy mu te uszy. Trochę wygląda jak pies, bo to są psie uszy, ale dobra, słuchajcie, zostawimy. I teraz tak, piglin, hmm, to taka świnka, więc w sumie jakie by mu tutaj oczy dać? Dziwne, bardzo dziwne. Um, ale nie chciałabym ciągle dawać, wiecie, takich samych oczu, się powtarzać. Uśmiechnięta i płacząca minka na pewno nie, więc na razie ta, co mam, jest spoko, sądzę. Tylko zerkam jeszcze gdzieś tam indziej. Dobra, lećmy dalej. Myślę, że już jest nawet całkiem spoko, słuchajcie. Ale zajrzyjmy jeszcze tutaj. Co by ten piglin mógł mieć? Nie no, stąd to nic on tutaj nie mógłby mieć.
Tylko lećmy jeszcze na inne ciuszki, może je po prostu wymienimy na coś innego. On ma taki ciuszek, słuchajcie, zazwyczaj brązowy, ze złotym w ogóle paskiem. Ym, no, różnie on w sumie wygląda, ale głównie to tak. Dobra, lećmy i patrzmy, lećmy i patrzmy, osiemnaście sekund, ale mi się fartło po prostu z tym ubrankiem, które na samym początku miałam, że hej, no dobra, uważam, że słuchajcie, jestem na fullu już tutaj e, zrobiona w Fashion Famous, więc jest idealnie. Mogę podbiec jeszcze pod te make-upy, ale nie widzę nic lepszego niż mam, więc wydaje mi się, że tak zostanę. Oni na pewno nie skumają, kim ja jestem, na pewno. Czy ja w ogóle nagrałam, nagrywa mi się obraz? Dobra, uff. <laughs> Dobra, słuchajcie, lecimy e, i sprawdzamy, jak to wszystko będzie wyglądało i za co ludzie się poprzebierali. Wiecie, że teraz już Fashion Famous mam tak w tej serii, że yy, no staram się ubierać za rzeczy, których przede wszystkim nie było na miniaturze, no i za które już się ja, wiecie, nie przebierałam. E, dobra, więc kozioł chyba, co nie? Mega, podoba mi się. Koza, dobra. Czyli koza i uwaga, uwaga, yy, wydaje mi się, że koza już była na miniaturze, kozioł był na miniaturze, ale no zrobiłam, słuchajcie, e, screena. Tutaj ktoś napisał, że coś nie pykło, więc ja nie wiem, o co chodzi. Ogólnie fajnie to wygląda, bo nikt tak w sumie nigdy się nie ubrał, mega oryginalnie, ale to raczej nie jest mob żaden, mm, więc dałam trójkę po prostu. Teraz y, kim ona jest? Slime! Ej, no i pięknie! Slime'a nie było na miniaturze, a jest ideolo, naprawdę. Niby za wiele nie trzeba było robić, ale słuchajcie, też można było to zepsuć. A tutaj nie jest zepsute, więc y, elegancko. Wydaje mi się, że slime'a nie było na miniaturze, więc uwaga, jest już jedna rzecz na miniaturę. Siebie też dam, myślę, z tym piglinem po prostu. Nie wiem, kim ona jest, na razie zrobię screena. Dam czwórkę, bo ładnie wygląda, ale naprawdę nie wiem, kim jest. Myślałam, że zdążę napisać, więc powinnam dać trójkę. No dobra, idzie. Y, ja wiem, że to nie mob. Jestem Chica. Nie ma Chiki na razie, daję trójkę, bo em, takie jakby ubieranie się za nas, to ja będę chciała zrobić całkiem inny odcinek i wy będziecie o tym wiedzieli, że ubieramy się za Kittybellę, Vito, Chikę i tak dalej. Ja jestem Piglin. Musiałam im, słuchajcie, dać znać. Jestem Piglinem. Dobrze, że mam tego sworda. No właśnie, Bella mówiła, że za moby, a nie za osoby. Więc no na pewno na miniaturze niestety nie będzie Chiki. Kolejna zielona osoba i kim ona jest?
Czyli też slime. Dobra, okej. Spoko. Taka bardziej um, ubrana wersja slime'a, że tak powiem. Dziewczyna slime'owa, można tak powiedzieć, bo tamto wyglądało bardziej jak taka galareta po prostu. Ośmiornica nie wyszło mi, no, no faktycznie. No faktycznie, więc yy, no na zachętę dam trzy. No słuchajcie, bardzo dużo ryb jest yy, jeszcze tutaj do wykorzystania w Fashion Famous. Ja nie zdążyłam, nie wiedziałam jaki temat, bo później dołączyłam. E, no to też daję trójeczkę. Mam tutaj, słuchajcie, listę i można jeszcze się przebrać za łososia, dorsza, rozdymkę, e, no jakąś rybę tropikalną, papugę, e, no i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, najlepiej sobie wygooglujcie, jakie są e, moby i sprawdźcie później na moim kanale, które były, no i będziecie wiedzieli, co jeszcze zostało. Ja tak zrobiłam. Lecimy i teraz będzie rybna runda i będę dorszem. Dobra. No to lecimy i teraz tak. Jaka muza? <laughs> Dorsz jest brązowy, słuchajcie. Taki brązowo-biały, można by było powiedzieć. Te spodnie są spoko, ale na razie ich nie chcę, bo najwyżej sobie dam właśnie koszuleczkę. O, ten, ten brąz jest ładny, naprawdę. A spodnie może dałabym jakieś bialutkie, a jak nie, to później wrócę po te właśnie ym, ciemne. Ale na razie tutaj nie mam nic lepszego. Dobra. Lećmy teraz tutaj. Skórę sobie w ogóle mogę pomalować, co nie? I chyba to zrobię, tylko nie wiem jaki kolor. Dobra, taki będzie spoczko. I teraz tak, ym, takie, takie, takie płetwy bym potrzebowała. E, ale też tam jakby na swoim karku bym coś potrzebowała. Ej, poczekajcie, a czy to by mogły być płetwy? Czy to nie za bardzo wygląda na takie... No chyba nie za bardzo. No dobra, no to słuchajcie, lecę dalej, lecę dalej. Albo włosy. O, tak! I włosy wzięłabym irokeza i to byłoby właśnie tak jak ryba ma. <clears throat> Wiecie, o co mi chodzi. No i sprawa załatwiona. Jaki to jest brąz? Ciemny brąz. A tutaj jakie są? Ej, to mi się podoba. O, jeszcze takie kropeczki, ale pięknie. Dobra, dobra, jest spoczko. Ym, tutaj jakiś efekcik? Może nie specjalnie. Bardzo dużo mamy czasu, słuchajcie. Aż sobie pójdę po prostu na te vipowe make-upy. Yy, I teraz tak, ta ryba niby ma czarne oczy. No ale jakie ma niby mieć inne ryba oczy? Jak właśnie czarne? Więc... Yy, mm, wredne. Bardzo wredne. To jakby coś mi się stało.
E, a te? Nie są czarne, ale, ale mi się podobają. No i dobra, taka mina też jest spoko, zdziwiona trochę. E, lecimy jeszcze na vipowe ubranka, a później polecimy na damskie ubranka? Ja byłam na damskich ubrankach? Chyba nie. Dobra, ej, to mi się, to mi się podoba. Ale już raz to tam ubierałam gdzieś, więc nie będę teraz tego ubierać. E, więc szukajmy. Tu są takie sety, więc lecę na męskie, słuchajcie. Ale ładny strój. E, lecę na męskie, na jakieś tam spodnie takie. Zobaczymy, co mi przyjdzie ubrać. No stąd niestety nic nie ubiorę. Skrzydła też odpadają przecież, bo, bo ja nie mam skrzydeł jakby. Wiecie, nie latam. Ale teraz tu mamy dużo make-upów, chociaż nie, ten make-up mi się bardzo podoba. No to lecę na damskie, bo ja chyba tutaj nie byłam, prawda? Dobra, okej. Em, I zdążymy jakby co? O, łuski tematyczne, ale nie brązowe niestety. O, to już sztosikowe. Ale za dużo białego sądzę. Więc y, lecimy tu. Tu jest taki złote. A co, miałabym być takim złotym dorszem? Co wy myślicie o tym? Ej, bo ładne to jest. Nie wiem, co ubrać. To ubiorę. W ogóle na pewno widzowie się, słuchajcie, nie spodziewają takiej e, dziewczyny w irokezie. No totalnie nie. Będą zdziwieni. Ale ja, słuchajcie, będę taką dorszową. Także ja już jestem gotowa, trzydzieści sekund. Myślę, że poczekamy właśnie już na wybieg. Nie będę wam pokazywać, za co ktoś się tutaj ubrał. Nie chcę spoilerować. Więc y, dobra, stanę sobie może tu i czekam. Lecimy, zamyśliłam się, a my jesteśmy już na wybiegu i ja pierwsza poszłam, jestem dorszem. Napisał ktoś, że cudny, słuchajcie. Jednak podoba mi się bardzo ten strój, który wybrałam, bo jest taki flaming, no pewnie, że tak. No i jak nie daliście rady? Przecież daliście. Bąbelki były takie. Bąbelki idealnie do ryby, słuchajcie, na następny raz muszę to pamiętać. Flaming bardzo ładny. Villager, słuchajcie, oho, taką samą koszulkę bym miała. Spoczko villager, bardzo ładny. Nawet daję piątkę, nie zdążyłam zrobić screena, ale villager już był na miniaturze. Ale fajnie, że i tak się staracie robić je po swojemu jakby i że no, ubieramy się i tak za te osoby, które były. E, golem... <laughs> Golem po przejściach. Nie mogę. Ale dlaczego po przejściach? Ja chcę to wiedzieć. Odpisz mi w komentarzu pod filmem, dlaczego golem po przejściach. Flora jako posłuch.
What? Dobra, daję piątkę, ale wy jesteście, słuchajcie, yy, pomysłowi. Jaki fajny strój. W ogóle fajnie ten strój wygląda na takim, takim ciele właśnie. Kwadratowym, dużym. Dobra, i teraz idzie Nati. Zobaczmy, za kogo ona się... Za golema. Okej, panią golemową nawet. Yy, więc robimy screena, <clears throat> bo bardzo ładnie. <laughs> I golema ja tutaj też, słuchajcie, mam na liście, yy, że go chyba nie było na miniaturze, ale jeszcze dla pewności sprawdzę. Jak go nie było, to rozważę golema na miniaturę. Pewnie, zobaczymy. Ym, ośmiornica nawet nie wyszła, to, to chyba ty, tak? Więc... Dobra. Jednak podziałałaś coś z tym właśnie outfitem. Dobra, dajemy czwóreczkę. I leci następna osoba, to nie jest raczej mob. To raczej nie jest mob, więc daję trójkę. Ośmiornica. Nie, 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 to już jest bardzo takie e, przypominające ośmiornicę. Serio, bardzo mi się podoba. Ładna ośmiornica, fajna mina nawet do niej. Ośmiornica też już była na miniaturze. Ostatnio dziewczyna bardzo fajnie się ubrała za ośmiornicę, więc wylądowała na miniaturze. A teraz chyba ostatnia osoba, co? Mm, tutaj damy trójeczkę, bo chyba to też nie jest jakiś mob. Tak bardzo słodko się ubrała. No i raczej faktycznie nie jest mobem, bo też nawet tak nie przyznała, że jest jakimś mobem. Okej, wyniki, a zwycięzcy są... No dobra, słuchajcie, pierwsze miejsce. Jakoś mi się udało. Powiem wam, że bardzo taka wersja okrojona tego dorsza, ale bardzo mi się podobała. Ciekawa jestem, co wy myślicie o moim dorszu. Ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem i wpadajcie na bellastyle kropka p l. A ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcineczku już jutro. A w komentarzach też mi możecie napisać, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale, na przykład właśnie jutro. Pa, pa!